Masz czternaście dni od podpisania kredytu, by anulować go bez podania przyczyny. Banki informują o tych czternastu dniach, owszem, tylko że prawnicy zauważyli pewien kruczek. Co jeśli warunki umowy, formularz informacyjny dostałeś dopiero po podpisaniu umowy? Dyrektywa Unii Europejskiej mówi, że termin czternaście dni liczy się od momentu otrzymania dokumentów, jeśli nastąpiło to później niż podpisanie, tak? A w umowach banków próżno szukać takiej informacji, więc zwykle piszą jedynie czternaście dni od zawarcia umowy. I sąd pyta T S U E, czy pełny obowiązek informacyjny nie powinien wymagać wspomnienia także o tej sytuacji, że czternaście dni liczy się od daty dostarczenia warunków, jeśli jest opóźnienie. Jeśli Trybunał przyzna rację, wyjdzie na to, że banki w większości umów nie dopełniły obowiązku informacyjnego w tym zakresie względem konsumenta. Co to znowu otwiera oczywiście drogę do sankcji kredytu darmowego.